Dawno, dawno temu żył sobie bogaty człowiek, który ożenił się po raz drugi. Jego nowa żona była dumna i okrutna, a z pierwszego małżeństwa miał on dobrą i piękną córkę. Po śmierci ojca dziewczyna została sama z macochą i dwiema przyrodnimi siostrami. Od tej pory musiała wykonywać najcięższe prace w domu. Sprzątała, gotowała, nosiła wodę i spała na twardym piecu wśród popiołu. Dlatego wszyscy zaczęli nazywać ją Kopciuszkiem. Mimo ciężkiej pracy i złego traktowania, dziewczyna była zawsze łagodna i dobra. Pewnego dnia król ogłosił wielki bal, na który zaproszono wszystkie panny z królestwa. Chciał, by książę wybrał sobie żonę. Przyrodnie siostry od razu zaczęły szykować piękne suknie. Kopciuszek także pragnął pójść, ale macocha zaśmiała się i rzekła: Możesz iść, jeśli najpierw oddzielisz soczewicę od popiołu. Dziewczyna usiadła zapłakana, lecz wtedy pojawiły się gołąbki i ptaszki, które pomogły jej wykonać zadanie. Mimo to macocha nie pozwoliła jej pójść na bal. Kopciuszek pobiegł na grób swojej mamy i zapłakał pod drzewkiem, które tam posadziła. Nagle zjawiła się wróżka matka chrzestna i rzekła: Nie martw się, moja dziecino, idź na bal. Dotknęła laską starej sukni Kopciuszka i przemieniła ją w piękną złotą kreację, a na nogi założyła pantofelki ze szkła. Przed domem czekała zaczarowana kareta. Kiedy Kopciuszek pojawił się na balu, wszyscy byli oczarowani jej urodą. Książę tańczył tylko z nią i od razu się zakochał. Jednak gdy zbliżała się północ, dziewczyna uciekła, bo czar miał wtedy zniknąć. Książę pobiegł za nią, ale pozostał mu tylko pantofelek, który zgubiła na schodach. Następnego dnia książę kazał ogłosić, że poślubi tę, której stopa zmieści się w szklanym pantofelku. Przyrodnie siostry próbowały włożyć bucik. Jedna nawet chciała obciąć palec, a druga piętę, ale pantofelek wciąż nie pasował. Wtedy Kopciuszek poprosił, by i ona mogła spróbować. Macocha śmiała się złośliwie, lecz gdy dziewczyna włożyła bucik, okazał się idealny. Książę rozpoznał w niej piękną nieznajomą z balu i zabrał ją do pałacu. Wkrótce odbyło się wesele, a Kopciuszek i książę żyli długo i szczęśliwie.